Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na lipiec 2025 i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Skorpiona. Moi kochani, cieszę się, że możemy tutaj się spotkać i oczywiście mam nadzieję, że to czytanie będzie dla Was pozytywnym czytaniem. Jak przystało na piękny miesiąc, gorący miesiąc lipiec, być może zobaczymy tutaj też jakąś gorącą historię. Kochani, startujemy. Pierwsza karta to jest Wasz temat w lipcu. Dwójka monet, to co będzie pomagało lub przeszkadzało. Trójka monet, Wasza świadomość, świat, Wasza podświadomość. Siódemka buław, to co było. Rycerz mieczy, to co będzie, dziewiątka mieczy. Wasza energia, siódemka mieczy. Energia zewnętrzna, dwójka buław, obawy lub nadzieje, piątka mieczy i karta na przyszłość, ósemka kielichów. No, to są ciężkie karty, kochanie. Kochani, kochanie, <laughs> kochanie, powiedziałam, kochani, kochani, ciężkie karty, ale być może to będzie zupełnie fajne czytanie. Ja jestem ciekawa, jak to czytanie się rozwinie. Niekiedy na końcu jest naprawdę fajny happy end. Kochani, kochani czy kochanie, mogę się zwracać do ogółu jako kochani, mogę się zwracać do jednej osoby, najczęściej mnie pojedynczo oglądacie, ale mówiąc do wszystkich, będę się zwracać oczywiście jako kochani. <laughs> Więc kochani, dwójka monet to jest karta decyzji życiowych i ja mam takie uczucie, że w tym miesiącu będziecie podejmować jakąś decyzję. Być może będziecie zmuszeni do tego, żeby podjąć jakąś decyzję, a może będziecie mieli takie uczucie, że to jest najwyższy czas, żeby podjąć jakąś decyzję. Jak to często w życiu bywa, te decyzje płyną od nas albo płyną z zewnątrz. Czasami po prostu tak się sytuacja układa, że trzeba podjąć jakąś decyzję. I tutaj widać trójkę monet, karta pokazującą współpracę z innymi ludźmi. Być może właśnie trzeba będzie jakąś decyzję podjąć, jeżeli chodzi o współpracę właśnie z innymi. I ta współpraca tutaj ma być taką bardzo pozytywną współpracą, która Wam przyniesie dużo satysfakcji. Trójka monet to jest właśnie taka Taka typowa karta pracy, gdzie każdy wkłada dużo zaangażowania w jakiś projekt, przedsięwzięcie, po prostu w pracę, która ma Wam wszystkim przynieść te pozytywne efekty, aby na końcu cieszyć się tym sukcesem, wspólnie się cieszyć. I każdy wkłada tyle, ile naprawdę może, a że my ludzie jesteśmy tak skonstruowani, że każdy uczy się jakiegoś, powiedzmy, zawodu, jakiejś profesji, coś umie, jeden to, drugi coś innego. Także te połączenie sił tutaj jest bardzo, bardzo ważne, tak? Co dwie głowy to nie jedna, tutaj akurat trzy symbolicznie pokazane. W każdym razie może tutaj chodzić o pracę zawodową, ale zobaczymy, czy rzeczywiście tutaj może chodzić właśnie o pracę, jakieś przedsięwzięcie, jakiś biznes. Rycerz monet, wóz i rycerz buław. Rycerz monet właśnie jest kartą pokazującą, że człowiek bardzo dużo w życiu się starał, robił, pracował, wysilał się, pocił się, żeby coś osiągnąć i teraz w końcu ma ten oczekiwany efekt i może się na zewnątrz zaprezentować. Czyli to też dla Was będzie bardzo ważne, ale póki co to tutaj trzeba troszeczkę dynamiki. Tutaj mamy ten wóz, który właśnie pokazuje szybkość, dynamikę. Tutaj życzycie sobie i będziecie robić wszystko w tym kierunku, żeby właśnie ta dynamika w Waszym życiu nastała, żeby więcej było właśnie takiej szybkości, przyspieszenia, bo to jakoś tutaj dla Was idzie troszeczkę za wolno wszystko. No i rycerz buław też się pokazał, bardzo ognista energia, również szybkość, rycerz oczywiście to jest szybkość. Tutaj mamy również rycerza mieczy w Waszej przeszłości i tutaj widać, że też Wam zależało na tym, żeby dojść do tego momentu, gdzie jesteście dzisiaj. Głowiliście się, troiliście się, tak? Człowiek się dwoił, troił i robił wszystko w tym kierunku, żeby właśnie w końcu podjąć tą decyzję, w końcu, żeby przyszedł ten czas, aby tą decyzję można było podjąć, w którym kierunku pójdę dalej. I teraz jest ten moment, teraz będziecie mieli tą szansę i zależy tylko od Was, jak Wy tą szansę wykorzystacie. W Waszej świadomości widzimy świat. Przepiękna karta, przepiękna karta właśnie pokazująca, że macie nowe szanse, świat stoi Wam otworem, możecie te szanse wykorzystywać. Być może dostaliście jakąś szansę z zewnątrz już, albo dostaniecie i To jest bardzo kuszące, to jest bardzo pozytywne dla Was i będziecie chcieli tą szansę wykorzystać, ale my mamy jednocześnie tutaj siódemkę mieczy, a siódemka mieczy jest kartą właśnie mówiącą, że musisz uważać, żeby cię ktoś nie wykorzystał, żeby cię ktoś nie okłamał, abyś trafiła czy trafił na odpowiednich ludzi. I ja mogę tutaj widzieć tą siódemkę mieczy jako was, że nie będziecie do tej sytuacji tak do końca szczerzy w tej sytuacji czy do tej sytuacji, być może będziecie sami siebie okłamywać. Czasami jest tak, że mamy jakąś ponętną propozycję i wmawiamy sobie, że to jest właśnie dla nas, że to jest właśnie to i chcę w to wejść, a mimo że wiemy bardzo dobrze, że właściwie to tak do końca nie jesteśmy my. Że może to się nie uda, że to się nie powiedzie, że czasami jest coś w nas i my bardzo siebie dobrze znamy, my wiemy, jakie my mamy słabości i te nasze słabości będą stały nam tutaj na drodze, na przykład, tak? Nasze słabości, nasze jakieś nieumiejętności, ale wchodzimy w to, okłamujemy sami siebie często, że nie damy rady, że damy radę, przepraszam, że damy radę, a na końcu nie damy tej rady, bo po prostu wzięliśmy zbyt wiele na swoje barki. Najczęściej jest tak, że mówi się nam, wciska się nam właściwie, że ach, musisz spróbować, musisz wejść w to, jak już wejdziesz, jak już będziesz w tym, to zobaczysz, będziesz się rozwijać i tak dalej, i tak dalej. Co jest najważniejsze w tym? Żeby po prostu bardzo mądrze zastanowić się na tym, czy masz ten potencjał, żeby wejść w tą sytuację, żeby nam ogarnąć to. Na przykład dostajemy w pracy jakąś ponętną propozycję, albo gdzieś tam widzimy jakąś ofertę jakiejś fajnej właśnie pracy i zastanawiamy się, och, chętnie bym to robił czy robiła, fajne pieniądze, ale dam sobie radę czy nie. No i wtedy człowiek się rzuca na tą szeroką wodę, a później traci wszystko. Tutaj mam też na myśli taką sytuację, na przykład jeżeli zmieniamy pracę, bo mamy pracę, jesteśmy trochę niezadowoleni, bo może za mało nam płacą, bo może nie mamy tych możliwości, żeby wchodzić na szczeble kariery. No i tak jakoś nie jesteśmy zadowoleni, bo patrzymy na znajomych, a oni no jakby nie było, ustawiają się coraz lepiej, a my stoimy w miejscu. No i w końcu pojawia się taka ponętna propozycja i my wtedy rzucamy wszystko to, co mieliśmy i wchodzimy w to nowe z tą nadzieją, że to się uda, no a później się okazuje, że to jednak nie jest dla nas. Na przykład nie pasuje nam atmosfera w pracy, wszystko fajnie wyglądało na papierze albo z boku, a jak już jesteśmy, to widać, że no ciężko jakoś nam to idzie, że w ogóle to nie jest to, co naprawdę chcielibyśmy robić. I później właśnie to jest takie cofanie się do przodu, tak? Oszukiwanie się po prostu siebie. Czyli na samym początku trzeba zdać sobie tak realnie sprawę z tego, czy ja podołam, czy to jest naprawdę to dla mnie. Nawet jeżeli to ryzyko tutaj będzie, to trzeba to ryzyko troszeczkę przemyśleć. Czy rzeczywiście podołam tym wymaganiom, czy podołam tym obowiązkom. Na przykład, tak, to jest tylko taki przykład. Oczywiście ta siódemka mieczy może również o czymś innym świadczyć. Może świadczyć o tym, że się boicie tego, że ktoś na przykład was oszuka na tej drodze, którą tutaj będziecie chcieli, iść, że po prostu pojawią się ludzie, którzy będą szkodliwi dla was, którzy na was tutaj mogą z tej drogi zepchnąć na bok i będziecie musieli zaczynać znowu od początku. Ta siódemka mieczy jest kartą, tak jak powiedziałam, takich ludzi, którzy są fałszywi, którzy są nieszczerzy, którzy pokazują zupełnie coś innego, a co innego robią. Tak? Ludzi o dwóch twarzach, można tak powiedzieć. Tak jak powiedziałam, to możecie być wy, bo to jest wasza energia w tym miesiącu, ale jednocześnie może ta energia emanować na zewnątrz, bo boicie się właśnie takiego zachowania kogoś z zewnątrz. Ale lecimy dalej. Mamy siódemkę buław. Siódemka buław, wasza podświadomość tutaj widać takiego siłacza, który tutaj niczego się nie boi. Gdzieś tam w sercu też macie taką siłę i takie nastawienie, dam sobie radę, obojętnie co będzie. No ale to z tym dam sobie radę to jest też takie ryzyko, tak? Trzeba się zawsze przygotować do pewnych sytuacji w życiu, jeżeli można się przygotować, a tutaj prawdopodobnie możecie się przygotować właśnie do tego, co tutaj Was oczekuje. Czwórka kielichów pokazuje niezadowolenie, tak jakbyście potrzebowali wsparcia z zewnątrz, aby ktoś wam jeszcze tutaj pomógł, doradził. Może właśnie liczycie również na to, że ktoś taki się pojawi, kto was tutaj nakieruje, bo czasami jest tak, że my musimy na końcu i tak podejmować sami tą decyzję, ale dobrze posłuchać, co ludzie o tym myślą. Najczęściej ludzie poklepią cię po plecach, po ramieniu i powiedzą, no dasz sobie radę, dasz sobie radę, o jak to fajnie będzie. No i ja też często to <laughs> słyszałam, tak? No i tak to dasz sobie radę, mimo tego, że ludzie nie wiedzą, czy ja dam sobie radę, czy nie. I ludzie się poklepią po tym ramieniu, a później się odwrócą, pójdą i robią swoje, czy tam zajmują się swoim życiem, a ty siedzisz w tym, już nie ma tego poklepywania i musisz jakoś to pociągnąć, tak? I niekiedy to jest po prostu ciężko. Także tutaj trzeba się naprawdę bardzo realnie zastanowić nad tym, wchodzę w to, czy nie wchodzę. Tutaj widać w waszej podświadomości również czarodzieja, czyli życzyliście sobie i życzycie sobie nadal tych możliwości, więcej takiej elastyczności w życiu, więcej takiej magii życia, można powiedzieć, żeby coś się zaczęło dziać w końcu, żeby pojawili się nowi ludzie, nowe sytuacje, żeby coś po prostu przeżyć, żeby to życie nie było takie monotonne, żeby to życie wasze było troszeczkę bardziej takie urozmaicone, wzbogacone, ale jednocześnie tutaj, tak jak powiedziałam, musicie uważać na siebie, żeby to, co wysyłacie na zewnątrz, a tutaj właśnie to, co jest w podświadomości, to się najczęściej wysyła na zewnątrz, żeby to też kontrolować w jakiś sposób, bo czasami nasze życzenia nie mają pokrycia w rzeczywistości. To, co sobie życzymy, a to, co jest dobre dla nas, to są czasami dwa różne buty. Także tutaj trzeba na to zwrócić uwagę. No i tutaj ta szóstka monet również pokazuje taką równowagę. Trzeba zachować zawsze w życiu równowagę, chociaż trochę. Tak? Jeżeli wychodzimy z tej równowagi, to musimy szukać znowu tego balansu, tego wyważenia. I tutaj właśnie ta wymiana, pozytywna wymiana z innymi ludźmi, to jest ta szóstka monet, która tutaj się fajnie prezentuje i widać, że ta karta chce Wam powiedzieć, uważaj, abyś nie został wykorzystany. Być może Być może ktoś się pojawi, kto będzie bardzo dużo wam obiecywał, a później z tych obietnic będzie, no, nic nie zostanie lub tylko jakaś część zostanie i będziecie musieli sobie jakoś tym wszystkim radę dawać sami. Także wymiana, dawanie i branie. Jeżeli coś z siebie dajesz, możesz oczekiwać, że też coś dostaniesz. I tutaj to musi być naprawdę takie zbalansowane. Na to musicie uważać w tym miesiącu, żeby później nie czuć się wykorzystanym, czy okłamanym, oszukanym i tak dalej. Dwójka buław, energia zewnętrzna. I tutaj widać, że ktoś układa sobie plany, jeżeli chodzi właśnie o Was, ale jeszcze z tymi planami ten człowiek, może to być również jakaś firma, tak? Nie musi być jedna osoba, może tu być więcej osób, kryć się pod tą kartą. Widać, że jeszcze nie jest zdecydowany, jeżeli chodzi o Was. Tutaj właśnie ten wisielec też to podkreśla. Królowa buław, bardzo dużo takiej energii jest tutaj, ognistej energii, ciepła, zaangażowania w stosunku do Was. Z jednej strony ten człowiek się pokazuje właśnie tak bardzo optymistycznie, na przykład jeżeli staracie się o pracę, to na przykład firma Wam robi bardzo dużo nadziei i tak dalej, a później odwraca się i wybiera kogoś innego, piątka kielichów na przykład, tak? Tutaj też mogę tak to widzieć, chociaż tutaj może chodzić zupełnie o jakąś inną sytuację. Tu nie musi chodzić właśnie o sprawy zawodowe, akurat tak się przykleiłam do tych spraw zawodowych, bo tak mi akurat tutaj pasuje ten scenariusz, ale może tutaj chodzić zupełnie o coś innego. Może również tutaj w tych kartach mogą się pojawiać sprawy takie prywatne, również sprawy sercowe, chociaż tutaj nie widać tych kielichów tak konkretnie, ale możecie też sobie dopasować to do waszego partnerstwa, do waszych uczuć, do tego, co się w waszym życiu właśnie osobistym dzieje. Też mogę sobie tutaj coś takiego wyobrazić, trzeba będzie podjąć jakąś decyzję i boicie się tego, że możecie zostać oszukani, tak? Ale lecimy, kochani, dalej, lecimy dalej. Jeszcze tutaj wrócę do tych kart. Ten wisielec na końcu też się pokazał. Widać, że na zewnątrz ktoś jest niezdecydowany w stosunku do Was. Z jednej strony chce, z drugiej strony nie chce i tak, no to jest takie dwa kroki do przodu, jeden do tyłu. I to też może być właśnie na tle takim osobistym, tak? Ktoś w stosunku do Was na przykład jest niezdecydowany.
Piątka mieczy, wasze obawy na to, że wam się nie uda, że możecie ponieść klęskę. Tutaj zbyt wiele jest takiego negatywnego nastawienia, coś wam w tym wszystkim również przeszkadza. Być może boicie się, tak jak powiedziałam, że poniesiecie jakieś straty, nie tylko emocjonalne, ale również straty na przykład swojej twarzy, swojej pozycji, swojego statusu, swojej opinii, straty również materialne. Także tutaj te obawy są. I ta dziewiątka mieczy i ósemka kielichów. Ja podejrzewam, że wy to wszystko zostawicie i pójdziecie zupełnie w innym kierunku. Patrząc na tą ostatnią kartę, tą ósemkę, na tą ósemkę kielichów. Mogę tutaj tak powiedzieć, fajna, ponętna jakaś sytuacja, może właśnie ponętna będzie jakaś propozycja z zewnątrz i nie będziecie mogli się zdecydować. Tutaj ta dziewiątka mieczy to również pokazuje, tak? Tutaj mówiłam o tym, że trzeba podjąć jakąś decyzję, a ta dziewiątka mieczy właśnie pokazuje, że nie będziecie mogli się zdecydować, bo wam czegoś brakuje w tym wszystkim, bo nie macie przekonania do tej sytuacji, czy do tych ludzi, czy do tej jednej osoby, tak? Tak jak powiedziałam, może tutaj chodzić o pewną osobę, jedną osobę, może tutaj chodzić o więcej, jakieś towarzystwo, kilka osób, które tutaj jest zaangażowanych w tą sytuację. I wy nie możecie się zdecydować. Jak nie można się zdecydować, co się robi, odwraca się i idzie, tak? I tutaj widać, że prawdopodobnie zrezygnujecie z tego wszystkiego. Tutaj ta osoba też się nie może zdecydować, dlatego być może to nie jest dla was żaden deal, jak to się mówi, to nie jest dla was biznes, że tak powiem, tutaj może tak trochę w cudzysłowie, ale ile można czekać, tak? Ile można czekać, ile można zastanawiać się i liczyć na to, że tutaj to akurat wyjdzie, jeżeli ten ktoś na przykład się nie może zdecydować. W każdym razie, co my tutaj mamy? Czwórkę mieczy. Odczekacie po tym wszystkim. Ja podejrzewam, że po prostu pójdziecie zupełnie w innym kierunku. Zostawicie to wszystko za sobą. Mimo że czasami jest tak ciężko, ciężko jest zostawić coś, na co człowiek liczył i wkładał w to nadzieję i już sobie snuł jakieś plany, marzenia i tak dalej, coś tam sobie, jakiś obraz tej sytuacji malował. No a tutaj trzeba się odwrócić od tego i człowiek idzie w innym kierunku. Tutaj ta ósemka kielichów to pokazuje. Czwórka mieczy pokazuje przerwę. Dacie sobie troszeczkę na luz, czyli czas na odpoczynek, czas, żeby otrząść się z tego wszystkiego, żeby trochę odpocząć, głowę nie zaprzątać już tą sytuacją, tylko po prostu uporządkować wszystko na nowo w swoim wnętrzu, w głowie, w sercu i tak dalej i skoncentrować się na sobie. Tutaj mamy kapłana. Ja podejrzewam, że w tym miesiącu być może ktoś pojawi się również, ktoś w waszym życiu, kto będzie takim dobrym doradcą, kto wam pokaże, że akurat to, co tutaj dla was się szykuje, to nie jest najlepsze. To nie jest dla was, to nie da wam na końcu tej satysfakcji i spełnienia tych marzeń, które chcecie spełnić. I na końcu mamy as monet. Ja podejrzewam, że wy wejdziecie zupełnie w coś innego. Być może dzięki tej osobie, być może ta osoba da wam taki jak to powiedzieć, promień, płomień, <laughs> promień, taką iskierkę, powiem tak, taką iskierkę do zastanowienia się i skieruje was na inną drogę, gdzie będziecie mogli lepiej i mądrzej zainwestować. I to właśnie ta ostatnia karta o tym mówi. Ten as monet pokazuje, że dla was jest ważne, żeby solidnie zainwestować, żeby to nie było takie tylko na dzisiaj i na szybkiego, bo tutaj jest dużo też takiej szybkości, można powiedzieć, bo tutaj się pokazali ci rycerze, rycerz bardzo szybka energia, rycerz mieczy, rycerz monet, rycerz buław, tu się szybko coś działo, no i jeszcze ten wóz do tego jest, tak? Czyli ta dynamika, przyspieszenie i tak dalej. Być może za szybko, jak to się mówi, co nagle to po diable i tutaj być może nie mieliście też czasu tak, żeby się dokładnie nad tym zastanowić, a jednak baliście się tego gdzieś tam w sercu, że to nie wyjdzie, bo może właśnie ze względu na to, że to się szybko działo. Tutaj też widzimy tą królową buław, czyli z zewnątrz też był taki może troszeczkę nacisk, zbyt szybko to się będzie działo i wam to też przeszkadzało, bo tutaj nie ma takiej lekkości, nie ma takiego luzu, że ja mogę sobie dać czas, żeby się zastanowić. I dlatego bardzo często właśnie jest tak w życiu, że jak coś się szybko dzieje, a nie jesteśmy przekonani do tego, bo na przykład Mamy takie uczucie, to jest szansa dla mnie, ja muszę szybko się zdecydować, bo jak teraz się nie zdecyduję, to ktoś inny może to dostać. To jest okej, my takie szanse mamy, ale jakby nie było, jeżeli taka szansa pojawia się, te nasze 5 minut, to jednak trzeba się bardzo dobrze zastanowić nad tym, tak? I nie wchodzić na szybko w coś, bo tak jak powiedziałam, można się sparzyć i jeżeli nie ma tego przygotowania i też takiego przekonania, że to jest właśnie to, że na to czekałam przez wiele, wiele lat, czy przez dłuższy czas i teraz ta szansa się pojawia i jeżeli jest wszystko ok, to jest fajnie, ale jeżeli człowiek ma takie właśnie takie hamulce i ma takie gdzieś tam takie uczucie w sercu, nie wiem, nie jestem zdecydowany, nie wiem, czy to jest dla mnie, może sobie nie poradzę i tak dalej. Także trzeba tutaj naprawdę bardzo dobrze się zastanowić. Jak to się mówi, przespać jedną noc, drugą, trzecią być może i dopiero podjąć decyzję. Tak trochę nie na szybko, tylko ze spokojem. I dlatego ten kapłan tutaj się pokazuje, który właśnie mówi o tym, że w tej sytuacji ta mądrość życiowa jest bardzo ważna. Być może to ten kapłan to również jesteście wy. Być może to jest właśnie wasz rozsądek, który się pojawi w tym momencie i was kieruje na tą odpowiednią drogę i powie: zostaw to, zostaw to, nie wchodź to. Jeżeli nie masz dobrego uczucia do tej sytuacji, to zostaw to, jeżeli możesz, tak? Bo niekiedy jest tak, że my musimy wybrać z dwojga złego te lepsze zło. I jest ciężko. Są takie sytuacje, tak, w naszym życiu często. Ważne decyzje i wtedy to trzeba naprawdę przemyśleć. Dlatego tutaj ja podejrzewam, że wy odczekacie, dajcie sobie czas, żeby się zastanowić. Być może ta inwestycja, ten as monet, który tutaj na końcu się pojawił, być może to będzie ta sama sytuacja i wejdziecie w to tylko z przekonaniem, że to jest dla mnie, bo tutaj tego przekonania nie widać. Dlatego czwórka mieczy, czyli dać sobie na luz, odpocząć, troszeczkę odstępu nabrać, dystansu do tej sytuacji, zastanowić się, tak, porozmawiać z innymi, z kimś, kto jest mądrzejszy, kto może troszeczkę właśnie tego światełka tutaj wam dać w tunelu, żeby was naprowadzić na tą dobrą decyzję, którą tutaj będziecie chcieli, czy będziecie musieli podjąć w tym miesiącu i dobrze, mądrze zainwestować. Także kochani, Fajny miesiąc, powiem tak, fajny miesiąc, miesiąc decyzji, które być może będą dla Was bardzo znaczące na Waszą przyszłość, tak? Także czasami lepiej zastanowić się 2, 3 razy, przeczytać <laughs> umowę na przykład, tak? 2, 3, 4 razy, za czym się człowiek zdecyduje, za czym podejmie jakąś decyzję i nie robić niczego pochopnie. A jeżeli właśnie będziecie mieli to przekonanie, to jest to, ja jestem zadowolona czy zadowolony, że mam teraz tą szansę i z takim przekonaniem, z taką pewnością będziecie wchodzić w to, to ta inwestycja też Wam się powiedzie. Także kochani, wszystko zależy od Was, wszystko zależy od Waszej mądrości i Wasze życie jest w Waszych rękach. <laughs> Kochani, życzę Wam udanego miesiąca, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.